Szukam idealnej sukienki, edycja Sinsay. No i sprawdźmy, co mamy ładnego. Bardzo ładna sukienka, elegancka, klasyczna, wszystko się dobrze układa, mam ją w rozmiarze S, leży świetnie, jest przepiękna, naprawdę. Jestem pod głębokim wrażeniem tej sukienki. Mam S i tutaj może jest trochę luźna, ale to wiecie, to standard, no tutaj jest zawsze <laughs> za luźno. Ale sukienkę ogólnie mogę Wam z czystym sumieniem polecić i myślę, że ona byłaby też spoko na wesele, jeśli ktoś szuka naprawdę taniej opcji, to to byłaby dobra opcja. Słabo związałam tutaj, ale no nie radzę sobie, potrzebowałabym pomocy, żeby to ładnie zawiązać na kokardki. Mam ją w rozmiarze M i jest trochę luźna, no tu jest gumka, więc na szczęście no nic się nie dzieje, chociaż wolałabym, jakby mnie trochę bardziej ścisnęła, czułabym się pewniej, no ale tutaj będą nas trzymać też te ramionczka i jakby co. Bardzo mi się ta sukienka podoba, jest bawełniana, nie było już esek, chyba bardzo dobrze się sprzedaje na Sinsayu, no bo jest naprawdę bardzo fajna, bombkowa, długość jest ok, wszystko jest ok, to jest naprawdę wszystko przemyślane, dopracowane i takie jak lubię, więc zdecydowanie topka. I to jest właśnie taka fajna sukienka, dla mnie bardziej może bym powiedziała na co dzień, założyłam do tego białe trampeczki i popylałabym w jeansowej katanie po mieście. To sukienka dla Mama City, minus no, że ona jest poliestrowa, jest troszkę przeźroczysta, nie wiem, czy to kamera oddaje, ale ja widzę swoją bieliznę. No i to na minus. No jest okej, szału nie ma, tania była, mama w niej chodzić chyba będzie, mam taką nadzieję, jeszcze jej nie przymierzała, więc zobaczymy, co ona o niej powie. No mi się nie podoba na mnie, ale to kwestia, że to nie jest totalnie mój styl, nie wiem, co o niej myślicie.